Witam. Dzisiaj taki prosty temat: wymiana filtra kabinowego klimatyzacji w Toyocie. Producent zaleca taką wymianę co piętnaście tysięcy kilometrów, czyli jak statystycznie kierowca jeździ w Polsce, będzie to raz na rok. Według mnie to jest trochę mało, bo po zimie różne pyłki się zbierają, w sezonach letnich bardzo jest ten filtr obciążony, działa cały czas z klimatyzacją. Jeżeli się cały rok jeździ, no to ten filtr najlepiej wymieniać częściej. Oczywiście wraz z wymianą filtra najlepiej wyczyścić cały układ, zrobić ozonowanie, wtedy nie mamy problemu z jakimiś alergenami, pyłkami, brzydkimi zapachami. Więc zaczynamy. Filtr znajduje się za schowkiem po stronie pasażera. Otwieramy schowek, żeby się dostać do niego trzeba zwolnić tutaj bolec siłownika. Wyciąga się go bardzo prosto, jest tylko na taki wcisk. I później tutaj jest jeden zaczep, tutaj mamy drugi zaczep i mamy wyciągnięty schowek. Filtr znajduje się za tą klapką. Tu mamy filtr stary, jak widać pozostałości jakieś tam są w nim. Ja używam filtrów zakupionych na sklepach internetowych. Nie jest to reklama firmy, ale, ale często skorzystam z tej firmy. Ja używam filtrów węglowych i bardzo polecam, bo dobrze czyszczą powietrze i wyłapują wszystkie, wszystkie alergeny. Nowy filtr ma oznaczenie strzałki AIR FLOW, czyli to jest to kierunek przepływu. Jeżeli byłby to filtr zwykły, papierowy, wtedy jakby to nie ma różnicy, czy strzałką do góry, czy strzałką na dół. W momencie, kiedy jest narysowana strzałka, jest napisany AIR FLOW, czyli w przypadku filtrów z wkładem węglowym, wtedy montujemy to zgodnie z kierunkiem przepływu powietrza, czyli powietrze jest zasysane przez otwór na podszybiu i kierowane w dół do komory wentylatora, czyli mu-, musimy dać strzałką w dół. Dajemy strzałeczką w dół. Pozostaje założyć zaślepkę. Trzyma się wszystko. I to byłoby na tyle. Zostaje jeszcze założenie całego schowka. Oczywiście, żeby nie zapomnieć o siłowniku. Ja sobie tu jeszcze poukrywam te kabelki.
I mamy założony, wymieniony wkład filtra. Jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał, to byłoby na tyle. Jeżeli materiał był dla Was wartościowy i Wam się przydał, możecie okazać to poprzez wirtualne postawienie kawy właścicielowi kanału, czyli mojej skromnej osobie. Wszystko macie w opisie kanału. Logujecie się na takiej stronie Buy Coffee two. Link jest podany w opisie. Możecie tam postawić mi kawę wirtualną. pięćdziesiąt procent ze wszystkich datków przeznaczę na Wrocławskie Centrum Opieki i Wychowania dla podopiecznych, żeby miały lepszy start w życiu, a drugie przeznaczę na dalszy rozwój kanału. To byłoby tyle z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że przyda Wam się ten materiał. Jeżeli tak, zapraszam do subskrypcji kanału. Tymczasem żegnam się z Wami. Do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!